Czym jest właśnie taki trening umiejętności społecznej?
Trening umiejętności społecznych jest to cały zestaw zajęć dedykowanych dla dzieci ze spektrum autyzmu, z A D H D, z trudnościami emocjonalnymi, ale również dla dzieci, które na pewnym etapie rozwoju mają jakieś problemy emocjonalne. Oczywiście one też mogą przyjść na taki trening. Trening ten ma za zadanie wzmocnić naszą regulację emocjonalną i nauczyć nas emocji. Ktoś, kto chce uregulować swój układ emocjonalny, jeżeli tak to można powiedzieć, powinien poznać te emocje. Powinien też znajdować je w swoim ciele, żeby wiedzieć, jakiego typu to jest emocja. Tutaj w tych treningach umiejętności społecznych też bardzo ważny jest nauczyciel czy psycholog, który moderuje te zajęcia, ponieważ z jednej strony mamy uczniów wycofanych, a z drugiej strony w tej samej grupie mogą się pojawić agresorzy, więc trzeba jakoś wyznaczyć odpowiednie zasady zachowania i trzymać się ich. Wyznaczamy te zasady i cele razem z dziećmi, żeby ogarnąć tą grupę. Zazwyczaj są to małe grupy, bo są to grupki, jeden trener, jeżeli jest, to prowadzi od czterech do sześciu osób, cztero-sześcioosobową grupę. Natomiast jeżeli jest dwóch trenerów, do dziesięciu osób.